Witam w kolejnym odcinku na moim kanale i moi drodzy, mamy dzisiaj scenariusz od Polarnego ponownie. Jest to scenariusz, w którym ja rządzę. Jak widzimy, no, no, po prostu mamy tutaj naszą Rzeszę. Jestem tutaj właśnie dowódcą, Michaleq pierwszy. Przypominam, że lecimy po pięć tysięcy subów do końca tego roku, więc oczywiście proszę was o to, żebyście zasubskrybowali kanał. I teraz już możemy przejść do odcinka. No i tutaj mamy właśnie rok tysiąc dziewięćset trzydziesty szósty. No i tutaj sobie właśnie zagramy moim państwem i zobaczymy, bo są chyba jakieś eventy, z tego co słyszałem, więc po prostu zagrajmy. Okej, jak możemy zauważyć, w ogóle my jesteśmy tylko piątym państwem na całym świecie. Jak widzimy, no tutaj zdecydowanie nie jesteśmy najlepsi. Jest sporo państw przed nami, więc oczywiście my będziemy chcieli, no, zająć oczywiście jakieś tam lepsze miejsce. W ogóle mamy French Commune, który ma tutaj sporo wojen. I to naprawdę bardzo dużo wojen. I szczerze mówiąc, ja tutaj nawet bym zaatakował ich tak bardzo szybko. Chociaż w sumie nie wiem, bo jak oni mają tutaj dużo jednostek, zobaczymy. Zobaczymy za chwilę, jak to się rozwinie, bo w sumie jeszcze nie wiem. Ale dobra, na początku oczywiście jakieś tam podatki i te inne sprawy. Okej, bo jak widzimy tutaj French Commune, to właśnie tutaj sobie podbija wszystko. Jeszcze jest w ogóle wojna właśnie naszej Rosji. To właśnie tutaj w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym, więc ogólnie trochę później. No i Rosja ma tutaj właśnie sojuszników różnych, ale jest oczywiście też Związek Radziecki, który też ma swoich sojuszników. Więc to jest na, naprawdę spora wojna. My na razie nie mamy wojen, ale mamy właśnie tutaj naszych sojuszników. Czyli protektorat bałkański, ukraiński, białoruski i bałtycki. Okej, to tak wygląda. Okej, tutaj Francja w ogóle odbija swoje tereny. I ja szczerze mówiąc chyba właśnie ich zatak-, zaatakuję, bo kurczę, trochę mnie kusi właśnie, żeby to zrobić, bo jednak nie oszukujmy się, jeśli nam się uda, to zyskamy naprawdę dobre tereny i to dosyć sporo tych terenów, więc tutaj sobie stworzę na szybko jakieś jednostki i po prostu zaraz ich zaatakujemy. Dobra, jeszcze natura, pyk i możemy już zaatakować, bo tutaj widzę, że Francja się wbiła, więc oczywiście musimy trochę pośpieszyć. Sojuszników chyba wołać nie będę, najwyżej jak będę tutaj przegrywał, to dopiero wtedy cokolwiek zrobię, a na razie po prostu wjedziemy tak po prostu, tylko żeby było. Okej. I na razie jeszcze tutaj nie mają za bardzo jednostek, ale pewnie za chwilę już będą mieli, więc trzeba tutaj mieć się na baczności. Okej, właśnie wysłali osiem tysięcy, to mają dziesięć tysięcy w ogóle, więc mają tego dosyć sporo, więcej niż my w sumie, jak teraz tak na to patrzę. Więc jednak chyba wezmę swoich sojuszników, bo to się może jednak przydać. A też moi sojusznicy nie są tacy słabi, więc na pewno zawsze jakaś tego, z tego pomoc będzie. Okej, i teraz sobie tutaj polecimy. Okej, Paryż nie udało się przejąć niestety, ale inne prowincje jak najbardziej idzie nam całkiem dobrze. No i dobra, tutaj się wbijamy oczywiście dalej w tą Francję. Komunistyczną Francję w sumie, dobra. Zróbmy sobie w ten sposób, nie wiem, Paryż w sumie na razie to zostawimy.
Zaraz moje też tutaj wsparcie pójdzie od moich tutaj sojuszników, więc powinno być trochę lepiej. Okej, idzie całkiem dobrze, tylko tutaj właśnie mi weszli trochę na plecy, więc tutaj oczywiście weź tam tysiąc jednostek powinno starczyć, zdecydowanie. I lecimy sobie tutaj w sumie dalej, no bo na razie idzie nam dobrze, więc nie ma co się zatrzymywać. Tutaj nie, możemy coś takiego zrobić. Trochę dorobić jednostek. Aha, nie mogę, bo mam, mam za mało punktów ruchu, ale okej, to jest niezbyt ważne. Okej, oni tu mają pięć tysięcy jednostek, teraz dwa tysiące, więc no nie mają tego już tak dużo, więc trochę ich się udało zbić. Chociaż tutaj ma dziesięć tysięcy, więc to jest dalej sporo. Ale dobra, myślę, że jakoś sobie poradzimy. No oni oczywiście będą teraz uciekać, więc chwila, moment i zaraz po prostu to ogarnę. Okej, teraz trochę wsparcia sobie zrobię, bo no trochę mi tutaj właśnie zaatakowali dosyć mocno, więc teraz oczywiście to trzeba jakoś ogarnąć. Okej, tutaj jakiś desancik poleci sobie, no i chyba będzie całkiem spoko. Dobra, na razie tak zostawię jak jest chyba. No zostawmy, może coś takiego tylko zrobię. Dobra, bo oni tu mają sporo jednostek, więc będzie trzeba tam trochę wysłać też moich. Ale dobrze, na spokojnie tutaj oczywiście trzeba odbudować front na razie, bo mam trochę zniszczony, więc dobra. O, w ogóle też właśnie tutaj w Hiszpanii była wojna domowa i chyba właśnie tutaj faszyzm wygrał. Ale dobra, my tutaj oczywiście atakujemy dalej. No, już idzie coraz lepiej. Teraz już właśnie tutaj się udało jakoś ten front ustawić, więc polecę po prostu do przodu i postaram się jakoś ich tutaj spuszować. Zobaczymy, czy nam to wyjdzie, czy może nie. Okej. O, mamy tutaj w ogóle event. Po krytycznym zderzeniu się gigantów na wschodzie Finlandia czuje się zagrożona, no bo powstałe państwo chce się więc do nas przyłączyć, nawet na wszelki wypadek. Okej. Tutaj właśnie Finlandia chce do nas się przyłączyć, bo tutaj właśnie w Rosji no jest dosyć spora wojna. Okej, witajcie w jedności, jakby nie, nie mamy innego wyboru, więc dobra. Finlandia jest z nami. I dobra, w takim razie, okej, tu mamy sześć tysięcy, więc tutaj by się przydało wsparcie. Dobra, wyślimy sobie w ten sposób. Tutaj w sumie by się przydało właśnie dorobić trochę jednostek, więc sobie dorobimy. W ogóle mam takie małe wrażenie, jakby moi sojusznicy nic nie robili. I trochę tak to właśnie wygląda, bo jak widzę tutaj po kilkanaście, kilkadziesiąt jednostek, to jest strasznie mało. Jakby, co tu się w ogóle dzieje? To jest dobre pytanie. Nie mam pojęcia. I w ogóle, czekajcie, bo tutaj Imperium Rosyjskie też jest z nami w sojuszu w ogóle. Nie wiem, kto ich zaprosił. A te moje... Co jest w ogóle to... Aha, dobra. Czyli teraz wszystkie te protektoraty moje zrobiły sobie własny sojusz. Są we swoim sojuszu. Okej, jakby ja rozumiem, czyli po prostu... Aha, dobra. No dobra, dobra. No ja wszystko rozumiem, jak najbardziej. Trochę szkoda w sumie, ale okej, niech już tak będzie. Chyba tak miało być, więc... Dobra.
Po prostu ja to rozumiem. Będzie trzeba chyba te moje protektoraty podbić po prostu, żeby były z nami znowu. Dobra. Bo tutaj odbijają sobie tereny powoli ci Francuzi niedobrzy, więc trochę przypał. Przydałoby się tutaj ogarnąć to wszystko. Do tego oczywiście tutaj jakieś jednostki znowu sobie zrobimy i to w sumie za chwilę powinno się udać ogarnąć. Chociaż w sumie ja z niej skończył tą wojnę póki co, bo na razie ta wojna tak trochę średnio wygląda. Więc ja bym sobie po prostu wziął tutaj kilka prowincji, na przykład coś takiego. Jak się zgodzą, to naprawdę będzie dobrze. Okej, nie zgodzili się, czyli musimy dalej walczyć. Okej, rozumiem. W takim razie walczymy dalej oczywiście, no ale raczej nam się uda. Tak mi się wydaje przynajmniej. Okej, mam tutaj sobie właśnie jednostki, teraz trochę pozbieram pieniędzy, a niech sobie ta Francja po prostu atakuje i marnuje swoje jednostki. Okej, właśnie zmarnowali troszeczkę. Więc tutaj oczywiście muszę teraz sobie uzupełnić tutaj jednostkami, dorobię sobie jeszcze troszeczkę i zaraz to powinienem ogarnąć. Okej, widzimy, że oni tutaj właśnie sobie podbijają swoje tereny. Jakby naprawdę mi się to nie podoba zbytnio, więc trzeba tutaj wszystko ogarnąć od nowa. A Jezu, jest jak jest, ale no co mogę zrobić? No po prostu muszę ich odbijać tutaj znowu. Dobra, po prostu polecimy sobie w ten sposób. Powinno się udać. Okej, w miarę to ogarnąłem, z tego co widzę, ale i tak tutaj, kurde, ta Holandia jest taka, że no trzeba tutaj podesłać trochę wsparcia. Też właśnie tutaj chyba z południa zaraz zaatakuję ich trochę. Bo jak tutaj tak sobie patrzę, to właśnie mam sporo jednostek, więc tak chyba zrobimy. I spróbujemy tutaj troszeczkę podbić terenów w tej chwili. Dobra, dodałbym sobie jeszcze, nie wiem, tutaj jakieś wsparcie może i zobaczymy za chwilę. Okej, plecy zdjęte, więc w sumie możemy już ruszać do przodu. Tak powoli, ale no możemy, dobra. Zrobimy coś takiego, coś takiego i coś takiego. Może tutaj się rozdzielimy bardziej. Dobra, zrobimy coś takiego, że okej, coś takiego, pyk. I tutaj tak samo się trochę rozdzielimy. Okej, może inaczej trochę to zrobię. Okej, aha, oni akurat zaatakowali, więc o, okej, to ciekawe, tutaj dziesięć tysięcy jakichś jednostek. No, bardzo ciekawa sytuacja, oczywiście. Teraz spróbuję sobie znowu z nimi wziąć sojusz, bo tutaj niezbyt chcę chyba z nimi walczyć w tej sytuacji, ale zobaczymy, czy się zgodzą, bo z tym może być mały problem, no i się właśnie nie zgodzili, więc dobra. Sobie dorobię w takim razie trochę jednostek i znowu tutaj polecimy, ale i tak udało nam się tutaj sporo tego podbić już, jakby, no trochę tak, ale tak musimy teraz znowu sobie to odbijać za chwilę, więc tak jest trochę przypał, ale chyba ogarnę, mi się wydaje, bo oni tutaj tak się nie atakują. Też Francja tutaj cokolwiek robi, więc zawsze jakaś tam pomoc jest. Okej, teraz w ogóle tej jednostek nawet nie mają, więc myślę, że tak trochę bardziej możemy sobie wjechać. Myślę, że jak najbardziej możemy sobie na to pozwolić. Dobra, w takim razie tutaj wjeżdżamy. Aha, teraz nie zaatakowali tutaj właśnie.
No to nieźle. Timing bardzo dobry. <laughs> Dobra, ale i tak chyba nam to wyjdzie na dobre. Tak mi się zdaje. Okej, co oni tutaj robią w ogóle? Finlandia chce kupić Estonię od naszego protektora. Jakby, no trochę to już nie jest nasz protektor, więc w sumie niech im będzie. Niech kupują, tu mamy oczywiście... Możemy za darmo dać, albo możemy nie. Nie no, niech kupią po prostu. Dla mnie spoko, bo i tak jakby to już nie jest... Nie, nie, nie należy oni do mnie, więc po prostu będę musiał sobie ich później podbić. Więc w sumie jak najbardziej dla mnie git. Aha, leci to jedenaście tysięcy wojska w ogóle. Właśnie z tej fr- francuskiej komuny. Dalej tutaj znowu spróbuję z nimi wziąć sobie po prostu pokój. Bo ja się nie muszę bić oczywiście. Ja tutaj jestem pokojowy, ale no oni nie chcą tego przyjąć, więc jakby to nie moja wina oczywiście. Ja tutaj bym chciał naprawdę sojusz, ale się chyba nie da. Ale cóż, no chyba nic z tym nie zrobimy. Ja bym chciał, żeby na przykład Włochy nam pomogły, ale Włochy chyba niezbyt nam chcą pomóc. Kurczę, no więc średnio. O, jak widzimy w ogóle tutaj właśnie Imperium Rosyjskie chyba już prawie wygrało, więc właśnie chyba komunizmu nie będzie. No to bardzo dobrze oczywiście, ale ja tutaj mam swoje jeszcze na głowie i muszę się trochę zająć właśnie wojną z Francją, którą sam zrobiłem w ogóle. Ale i tak raczej nam się tutaj uda. Zobaczymy za chwilę. Też nam Francja w ogóle pomaga, więc to zawsze spoko, jakby nie patrzeć. Chociaż dobra, już Francja tutaj straciła sporo, więc chyba jednak nam nie pomogła aż tak bardzo, ale no zawsze coś tam zrobili, więc nie jest tak źle. Okej, znowu mi wchodzą w tą moją Holandię, więc no, średnio to wygląda. Ale dobrze, jakoś to spróbuję właśnie ogarnąć za chwilę. Aha, tutaj jeszcze mają też kolejne jednostki, to trzeba oczywiście przejąć. Ale tak, dobra, tutaj się powinno udać ogarnąć właśnie tą Holandię za chwilkę, ale i tak tutaj musimy sobie ogarnąć jeszcze inne, inne rzeczy, dobra. Zobaczymy za chwilę. Oczywiście tutaj będę cały czas sobie robił wsparcie, bo to jednak jest potrzebne, więc zobaczymy. Okej, i już chyba się nam udało. Okej, dobra, udało się, ale i tak to nie jest cała ta Francja, znaczy komuna francuska, ale dobra, mi to wystarczy, po prostu już naprawdę... O Jezu, wystarczy ta europejska część tej właśnie Francji. Tak nie możemy dużo wziąć, ale zaraz coś jakoś to wykombinujemy. Okej, coś takiego i przyjęli, bardzo dobrze. W takim razie zabraliśmy sobie tutaj taką Belgię i Holandię. No więc dobra, może być. W takim razie ja teraz moje wszystkie jednostki biorę w kupę i chyba czas przyjąć te moje protektoraty, które były moje, ale już nie są, więc trzeba je przejąć od nowa. A tymczasem jeszcze zrobię sobie asymilację. Okej, tutaj w ogóle Szwecja zaatakowała właśnie te protektoraty, więc myślę, że to jest dobry moment, żeby też zaatakować, tylko kurczę, właśnie chciałem sam to zrobić, ale Jak widzę, oni byli trochę szybsi i w ogóle nie wiem, czemu widzę te jednostki cały czas właśnie tych protektoratów. Chyba one w ogóle to są chyba jakieś fejkowe jednostki, chociaż nie, one się poruszają, więc to nie są jakieś fejkowe. Okej, to, to bardzo ciekawa sytuacja, chciałem tylko powiedzieć, ale dobra, to no szybko sobie stworzę tylko wszędzie oczywiście jednostki i zaraz sobie ich zaatakujemy. Co tu się dzieje? Okej, czekajcie, pierwszego grudnia o czwartej pięćdziesiąt pięć Niemcy zaczęli strzelać do naszych garnizonów w Berlinie, a godzinę później przyjęli te miasto na własność. Pora ostro zareagować i zwalczyć pasożyta. Co jest w ogóle? Halo, <laughs> nie no, trzydzieści... Ale czekajcie, oni z nami wojny nie mają. Przecież pewnie zaraz będą mieli... Naprawdę oni mają po trzydzieści dziewięć tysięcy jednostek na prowincję. To jest jakiś żart chyba. Tego jest za dużo po prostu. Ale dobra, ja, ja ich nie atakuję. Niech oni sobie tak żyją. Ja, ja sobie poczekam. Na razie muszę jedną rzecz zrobić, czyli właśnie tych protektoratów pokonać. Dobra. Wpowiem im wojnę. Dobra. Lecimy sobie na szybko. No, trzeba to szybko zrobić, bo może być potem przypał. W ogóle, czekajcie, ja im zmienię kolory, bo to one po prostu się wtapiają we mnie, więc to jest trochę dziwnie. Okej, taki czarny jest chyba git, chociaż teraz to w ogóle nawet nie widać granic jakby, ale dobra. E, nieważne, nieważne. E, co oni tutaj w ogóle robią? Oni naprawdę nie mają żadnych jednostek, czy oni mają, tylko udają, że nie mają? Ja tego naprawdę nie rozumiem, ale dobra. Okej, w takim razie atakujemy sobie. No oni rzeczywiście mają strasznie mało jednostek. Nie wiem, co to jest w ogóle, czemu tak mają, ale tak mają, więc po prostu ich tutaj sobie na szybko przejmę, bo to raczej nie będzie trwało zbyt długo. Więc no, chwila, moment i powinno nam się tutaj wszystko udać. Okej, więc cały czas idę do przodu po prostu. Jakbym miał więcej punktów ruchu, to tak naprawdę bym pewnie ich przejął już w tej chwili, ale no mogę tak robić tak, że połowa frontu się rusza, potem następna w następnej turze, więc trochę to jest powolne, ale idzie strasznie łatwo, bo tak jak mówię, oni dosłownie nie mają w ogóle jednostek, nie wiem, dziwna sprawa, ale tak jest, więc po prostu, tak jak mówię, będę ich dalej przejmował. No i widzimy się za chwilę w sumie, jak już ich przejmę, bo naprawdę tutaj nic ciekawego się raczej nie stanie. Okej, ogólnie już prawie to udało się zrobić, tutaj ostatnia końcówka Ukrainy została tylko, więc już tutaj właśnie wykańczam sobie. No i oni dalej nie mieli żadnych jednostek, tam czasami mieli po jakieś czterdzieści może, więc naprawdę nie wiem czemu tak, może po prostu są tak osłabieni, bo normalnie w sumie by naprawdę byli dobrzy. Co ciekawe, nie mogę wziąć wszystkich terenów i to jest bardzo ciekawe, ale dobra, no zostało tutaj tylko kawałeczek, więc w sumie niech już tam zostanie. I tak naprawdę zostało nam tutaj strasznie dużo asymilacji, co oczywiście trzeba zrobić. Okej, mój sojusz w ogóle atakuje tutaj sobie Turcję. Ja szczerze nie chcę atakować Turcji, więc oczywiście odmówię w każdym przypadku. Dobra, pyk. Okej, moje jednostki już wróciły. Ogólnie, co ciekawe, to Te, te, te cesarstwo niemieckie, które zrobiło nam bunty, no ma tylko dwa tysiące jednostek, więc myślę, że możemy ich teraz zaatakować, tym bardziej, że no po prostu musimy, bo no trochę jakby... Trochę to właśnie, jakbym nie miał wojny, to może bym właśnie ich atakował już wcześniej, a tak to właśnie musiałem poczekać, ale dobra, nieważne w sumie. Ej, co jest? Oni od razu tutaj właśnie przygotowali się jakby na tą wojnę? Hmm, oni chyba coś wiedzą. Okej, myślę, że możemy już ich zaatakować, tak naprawdę, więc dobra, polećmy sobie. Jakby nas mieli te trzydzieści pięć tysięcy, czy tam ileś na prowincję, to chyba byśmy sobie dali radę. Chociaż może nie, w sumie, w sumie byśmy nie dali chyba, ale dobra. Nie mają tyle jednostek, bo chyba usunęli sobie. W sumie, w sumie pewnie mieli po prostu dosyć dużo hajsu na minusie, dlatego tak. Ale dobra, szybko ich podbijemy oczywiście. I tak naprawdę w sumie tyle, dobra. Dobra, więc udało się tutaj właśnie podbić. Proszę bardzo, mamy tutaj wszystkie prowincje znowu dla nas, dobra. I moi drodzy, w tym momencie będziemy sobie kończyć ten odcinek, bo trochę już trwa. No i tak, może zagramy sobie jeszcze raz na tym scenariuszu. W sensie będziemy kontynuować, jak będziecie chcieli, na przykład typu druga wojna światowa jakby mojego państwa, czy tam, nie wiem, z Włochami albo z Aliantami, z kimś tam, z kimś tam. Zobaczymy. Też w ogóle nie, nie mówiłem o tym, ale właśnie Polarny jest w Finlandii, więc taka ciekawostka tylko na koniec. Dobra, więc kończymy ten odcinek oczywiście. Maratonu ciąg dalszy, widzimy się jutro. No więc do zobaczenia, do następnego odcinka i siema.